O, nie tak prędko, proszę pani.
Niczego nie ukradłam.
Serio? Co niby masz pod swoją bluzą? No weź, podnoś ją.
Jim!
Co?
Zostaw ją. Jedzenie dla dzieci.
Wiedziałem, że to zwykła złodziejka.
Pewnie jej dziecko nie miało co jeść. Puść ją wolno. Zapłacę.
Wiesz co? Skoro to ukradła, mogła przywłaszczyć sobie coś jeszcze.
Och, daj spokój.
Muszę ją przeszukać.
Matko jedyna. O, kurczę.
Może zajmij się nim, ha?
E, e, nie przejmujcie się. Zapłacę. Zapłacę za wszystko.
Widzisz? Nie wydarzyłoby się to, gdybyś zajęła się swoimi sprawami i dała mi spokój.
O, mhm.
Tak. Przeszukam ją. Taką mam pracę. Przecież muszę to zrobić. Dalej. Ruchy. W lewo. Wiesz, że nie mam prawa zdjąć ci ubrań. Będziesz musiała zrobić to sama.
Nie.
Hmm. W takim razie poczekamy. Przecież nikt z nas nie ma głodnego dziecka, które czeka w domu.
Dobra. Zrobię to. Najpierw wyłącz kamerę.
Nie musisz się nią martwić. Wszystkie nagrania zostaną tutaj. I nie wyciekną do sieci.
To nielegalne.
Czemu? Rozbierzesz się i ona zweryfikuje, że nic nie masz. Potem będziesz wolna. Jeśli się nie zgodzisz, przyjedzie policja i to ona cię przeszuka. Wtedy dziecko będzie musiało poczekać do rana.
Okej, dobrze.
Jim! Ten szaleniec przewrócił regał z chipsami. Możesz go zabrać?
Masakra. Już idę! Zaraz wracam. Jeszcze do tego wrócimy.
Megan. Dawaj.
Widzisz, no, mówiłam ci. Weź go stąd.
A co tu się najlepszego wyprawia?
Co jest? Masz jakiś problem? Co zamierzasz z tym teraz zrobić, a?
Butelka jest roztrzaskana, a jedzenie rozsypane.
No przecież widzę. Zapłacę za wszystko. Przecież mnie stać. No, spójrz. A. Musi pan to wszystko sprzątnąć. Nie jesteśmy w chlewie. Gdzie się podziało piwko?
Słyszałaś? Zapłaci za te szkody.
Tak, ale ja...
Mam teraz inne sprawy na głowie.
Hej, szybciej!
Słuchaj, a, tak sobie myślę. Przecież nie macie co jeść. Mam coś dla was.
Jedzenie?
Tak, za darmo. Dostaniesz całe. Tylko jeśli jeszcze się rozbierzesz.
Słucham? Co? Ale co pan ma na myśli?
Proszę zdjąć wszystko.
Okej.
Super. Dawaj. O, podoba mi się. A co jest?
Co ty wyprawiasz?
Pamiętasz może Megan? Z filmiku sprzed paru miesięcy? To moja przyjaciółka. Nie pozwolę.
Wzywam policję.
Nic na mnie nie masz.
Jesteś pewna? Dziś pewna kobieta ukradła ze sklepu towar za parę stów. Na szczęście ochroniarz był na posterunku. Co ty na to? <laughs> Nigdzie nie uciekniesz. Panie władzo, złapałem złodziejkę.
Kamery. Proszę spojrzeć na nagrania z kamer.
Przepraszam was serdecznie, ale mamy problemy techniczne. Kamery niestety nie działają.
Nie!
Rozumiem, jest pani aresztowana.
To wszystko pomyłka.
Hej, hej! Sprawdzisz go?
Tak. Będę musiał pana przeszukać. Proszę się obrócić i...
To nie ja będę miał przerąbane.
Ej, stop!
Gdzie to jest?
Dżinsy, lewa kieszeń.
Co? Co jest?
Mamy dowody na to, że pracownik ochrony zmusza kobiety do zdjęcia ubrań i je nagrywa.
Kim ty niby jesteś?
To mój chłopak. Bardzo mi dziś pomógł.
I co?
No dobrze. Teraz pójdzie pan razem z nami. Natychmiast.
Ja?
Tak.
Proszę zaczekać. Po pierwsze, oni wszyscy kłamią.
Tak? Serio?
Ej!
Daj ręce. Pogadamy o tym na komisariacie. Rusz się! No ruszaj!
Udało się. Megan będzie szczęśliwa.